Pełna zgoda wszystkich dla naszej Polski.
Pełna współpraca Polaków dla naszej Polski.
Normalny kraj.
Adam Strojniak.
A obok mnie Michał Klimaszyk.
Kandydujemy do Parlamentu Europejskiego z Wielkopolski.
Szanowni Państwo, jest to Komitet Wyborczy Normalny Kraj. Pan Michał reprezentuje Normalny Kraj z miejsca drugiego, ja z miejsca piątego. Uważam, że powinniście zwrócić na nas szczególną uwagę, ponieważ jedynymi kandydatami, którzy będą mówili o przyszłości Polski, jesteśmy właśnie my.
Wielkopolska, lista numer 8, normalny kraj.
Jednoczymy scenę pozaparlamentarną, łącząc doświadczenie wielu środowisk i oferujemy Polakom realną alternatywę. Przywróćmy wspólnymi siłami normalny kraj. Przywracamy Polskę Polakom.
Szanowni Polacy, jeżeli wam się wydaje, że w tym roku skreślicie po raz kolejny głos na kolejną kukiełkę w ramach Unii Europejskiej, jesteście w grubym błędzie. Tegoroczne wybory to jest gra o dużo wyższą stawkę. To jest gra o to, czy wybierzecie kontynuację rozwoju Unii Europejskiej jako państwa federalnego, czy utrzymanie współpracy wolnych państw narodowych w sposób nieskrępowany, czym miała być właśnie Unia Europejska. Dlatego zwróćcie na nas uwagę, na Komitet Normalny Kraj i skreślcie właściwie swój głos, oddając go na przykład na mnie.
Polacy, Unia Brukselska to jest samo zło. Unia mówi wprost, chcą nas zniszczyć. To jest kolejna odsłona komunizmu. Z komunizmem, z piekłem, bo wszyscy komuniści obiecują raj na ziemi, a tak naprawdę budowali piekło. I to samo planuje zrobić z nami Unia Brukselska. Chcą nam zabrać wszystko. Chcą zabrać nasze dzieci, demoralizując je i wychowując je na homo unicusa. Chcą nam zabrać samochody, chcą nam zabrać normalną żywność, nieruchomości. Wszystko to robią pod pozorem między innymi kłamstwa, jakim jest dekarbonizacja Europy. Polacy, nie dajcie się na to nabrać. Jeśli macie takie poglądy jak ja, proszę o was głos. Michał Klimaszyk.
I Adam Strojniak.
Normalny kraj. Normalny kraj.